Cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, słowo komentarza takie krótkie przy poniedziałku. Odnieśliśmy tak naprawdę na tej Akademii Gry i ja odniosłem gigantyczny sukces. Spełniają się moje marzenia odnośnie tego, że stworzyłem coś takiego, co pozwala mi dzielić się swoim dwudziestoletnim doświadczeniem w tych zakładach i jestem przeszczęśliwym człowiekiem, naprawdę przeszczęśliwym człowiekiem. To było takie moje małe marzenie, żeby stworzyć taką społeczność, która dzięki moim radom, wskazówkom będzie wygrywała u dziada pieniądze. I to się pomału spełnia. Przysyłacie mi gigantyczną ilość wygranych kuponów. Dołączają codziennie nowi ludzie. I powiem wam, że ci ludzie piszą mi mega miłe wiadomości. Są w szoku, że można, w szoku pozytywnym, że można podejść do tego tematu zupełnie inaczej niż, niż to, do czego ich przyzwyczaili pozostali, że tak powiem, uczestnicy tej planszy do gry. I powiem wam, że zastanawiam się czasami tak, dlaczego tak dużo ludzi nadal wierzy w te różne bajeczki. Dlaczego ktoś, kto nie rozumie tej naszej akademii, nigdy w niej nie był, z góry ją neguje, z góry coś, czego nie rozumie, od razu odrzuca. Powiem wam, że tak dużej ilości kuponów, jaką dostałem przez ten weekend, długi weekend, wygranych waszych, to jeszcze tego nie, nie widziałem. Pisałem wam o pewnym gościu, który gra za bardzo duże pieniądze u nas na grupie i pisałem wam, ile ten człowiek wygrał pieniędzy przez ostatni weekend. To jest po prostu szok. A ktoś potrafi mówić na przykład czasami wam jakieś takie banialuki, kompletne bzdety, jak ja to nazywam, że kursów jeden trzydzieści, jeden czterdzieści to nie, nie można grać, bo to się nie opłaca, bo to nie ma walue, bo to coś. I wiecie co? I tak chciałem się z wami podzielić jedną taką refleksją bardzo szybko. Jak zaczynałem tą przygodę z bukmacherką dwadzieścia lat temu, to ci, którzy, którzy być może zaczynali tak jak ja, pamiętają takie hiper, super rzeczy do wygrywania u bukmachera. Takie przepisy, przepisy, słuchajcie, na wygrywanie. I te przepisy na wygrywanie w cudzysłowie brzmiały tak, bo sobie je spisałem na kartce. Tak dwadzieścia lat temu, czy jak mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, odejmijcie sobie te dwadzieścia lat i to naprawdę były lata jakieś takie dwa tysiące dwa, dwa tysiące cztery, dwa tysiące sześć.
I słuchajcie, przepisami na wygrywanie takimi, wiecie, the best of, gdzie wszyscy o tym pisali na różnych forach, stronach i było coś takiego na przykład. Valuebety. Bardzo gorący temat. Bardzo mądrzy ludzie, matematycy mówili wtedy na match kropka p l i na różnych innych forach się rozpisywali. Słynny pan też na pewnej stronie, który obładował się banerami. Jak weszła ustawa, to szybko uciekł za granicę, żeby dalej czerpać korzyści z tych banerów, ale to jest nieważne, niech sobie czerpie. Ale wszyscy oni zaczęli pisać takie mądrości. Trzeba grać Kelly'ego, trzeba grać P K powyżej jeden. Jak nie będziesz grał value betów, to w dystansie jesteś nikim. Nie wygrasz z matematyką. Naprawdę, oni tak pisali. I wiele razy ja słyszałem takie pytanie: mądrale, a co w momencie, kiedy ja chcę wygrać tylko na wakacje i chcę grać na przykład w maju i w czerwcu? Gdzie wtedy jest wasza teoria? Że to w dystansie, w bardzo długim dystansie, to można setki kuponów grać, ale ja nie chcę grać setek kuponów. Ja na przykład ostatnio przerabiam granie właśnie takich value betów. Jak widzicie, super nam to idzie nawet. Nawet nam to super idzie. Ale mam kumpla, który powiedział mi: Robert, to nie jest fajna gra. Ja gram dla bu- w bukmacherkę, się bawię po to, żeby zarobić pieniądze i żeby się przede wszystkim fajnie bawić. Bo to, tak jak mówisz, jest dla mnie odskocznia od tych biznesów, które prowadzę codziennie. I to jest dla mnie odskocznia. Chcę sobie usiąść, chcę puścić sobie fajny kuponik i jak się uda wygrać, super. A dzięki tym wędkom, schematom i innym rzeczom w Akademii Gry udaje się wygrywać. Masa ludzi wygrywa. Nie patrzyłem, ile jest w tej chwili osób, ale podejrzewam, że już jest grubo ponad tysiąc osiemset pięćdziesiąt. I ci ludzie wygrywają. Mają pewne schematy, których się trzymają i oni wygrywają. A kumpel mi mówi: Robert, grałem pe- kiedyś na pewnej stronie. Nie będę jej nazywał. Nie, nie, to zagraniczna strona. Mogę wam w sumie powiedzieć. Betting Expert chyba, jakoś tak się to nazywało. I on mi mówi: słuchaj, wykupiłem dostęp. I oni mi mówili, żeby, że trzeba grać tylko i wyłącznie value bety. Zakłady opłacalne, w dystansie. Bo oni tam mają matematyków, w ogóle są mega mądrzy i, i trzeba grać w dystansie. I wiecie, jak on, jak on mi opowiadał o tej grze? Robert, oni podali mi dzisiaj cztery kupony. Zagrałem, żaden nie wszedł.
I co robić? Ja mówię, słuchaj, no graj, no w dystansie masz wygrywać. Następnego dnia do mnie dzwoni i mówi, słuchaj, tych ludzi powaliło kompletnie. Ja mówię, co się stało? Podali trzydzieści dwa mecze. Ja mówię, no wiesz, no ci od value betów mówią, że to w dystansie, że trzeba przemielać masę meczy. Tu trzeba milion meczy przemielać, że i w dystansie wygrasz, bo tam matematycznie wychodzi, że wygrasz. A kumpel mi mówi, ale ja mam w dupie taką grę. Ta gra nie sprawia mi radości. Jak ja mam teraz trzydzieści dwa kupony obstawić, to po ile ja mam grać? Ja mówię, no nie wiem, wyznacz sobie budżet na grę. On mówi, no Robert, no ja mam budżet, wiesz jaki, no jak będę chciał zagrać za sto tysięcy, to zagram za sto tysięcy. A ja nie chcę grać trzydziestu dwóch meczy po tysiąc złotych, bo co się stanie, jak oni nie trafią w większości? Ja mówię, no oni w większości na pewno nie trafią. Co się okazało, że z tych trzydziestu dwóch, ja nie pamiętam dokładnie ile to było, ale oni chyba ze dwudziestu paru nie trafili. I cały czas mu pisali, że jest, wszystko jest okej, jest okej, jest okej, on po prostu musi grać, że po sześciuset typach, po tysiącu typach, po dwóch tysięcy, po dziesięciu tysiącach typach on na pewno wygra. Bo Kelly, bo matematyka. Matematyki nie oszukasz, no nie bądź głupi. No i po paru dniach, wiecie co mi kolega zadzwonił i powiedział? Robert, to jest wszystko kant, nie powiem czego. Ja nie chcę tak grać. Ja nie chcę mielić setek kuponów. Ja nie chcę. To mi daje mega gigantyczne stresy. Pamiętam, jak on się denerwował. Jak on mówił, że to jest po prostu jakaś masakra. On nie chce grać po pięć, po dziesięć złotych, bo on ma, jak powiedział, w nosie taką grę. On chce grać za dużo pieniędzy. On ma dużo pieniędzy na grę. I jemu, jak mówił, wystarczy kurs jeden pięćdziesiąt. Bo ja, Robert, umiem liczyć. Ja wiem, że w ciągu jednego dnia czy weekendu, jak ja zarobię pięćdziesiąt procent od wkładu, to takich pieniędzy nie mam w żadnym biznesie. A prowadzi naprawdę duże biznesy. I tak sobie myślę. Faktycznie, ktoś mi to ostatnio bardzo mądrze u nas na Signalu napisał. Bo ja zadałem mu takie pytanie, ogólnie. Dlaczego tak jest, że ludzie podniecają się rzeczami, którzy, które były dwadzieścia lat temu? I jeden z was mi napisał mega mądre zdanie. Robert, bo jest nowe pokolenie. Faktycznie. W ogóle o tym nie pomyślałem. Jak ja miałem dwadzieścia lat, to jaraliśmy się takimi rzeczami. Valuebety, wszyscy, no, to rewelacja w ogóle. D J Sosna, pamiętacie słynnego D J-a Sosna? No to poszukajcie. Spadki kursowe. Wow, jaki super sposób. Na spadkach kursowych można zarabiać. I się ludzie rozpisywali. Słuchajcie, jak spadnie z dwa siedemdziesiąt pięć na ileś, to można grać. Wiecie, pewnie jest jakieś info ukryte. Na pewno można grać i wygrywać.
Następny temat to były ustawione mecze. O Jezu, temat rzeka. Ktoś rzuca na pałę mecz, jakikolwiek na pałę mecz wybierał i mówił, słuchajcie, dzisiaj gra Always Ready w Boliwii z Blooming. Ustawka na dwójkę, kurs trzynaście. Jak mecz się kończył pięć zero, to tej osoby już nie było. Ale jak mecz się skończył zero jeden, to ten ktoś, wow, szaleństwo, show time, totalny odjazd. Mówiłem wam, ustawka. I heja ludzie, dawaj następne mecze, dawaj, może można wykupić te fiksy. Tak nazywali mecze ustawione. Fiksy, sriksy. Później były magiczne, ustawione mecze z grup chorwackich. Sam się kiedyś dałem nabrać, opowiadałem wam. sto euro bodajże, przelałem przez jakiś tam Western Union czy przez coś. Taki byłem głupi, bo chłopaki pokazywali takie kupony genialne, że pomyślałem sobie, kurczę, może faktycznie. No oni mają ustawione mecze, oni wiedzą, jak, jak że będzie w tym meczu dokładnie będzie wygrywał przyjezdny, a cały mecz wygra gospodarz. Kurs czterdzieści pięć i trzeba wpłacić tylko sto euro i gościu ci poda to i, i, i będzie można wygrać około pięćdziesiąt tysięcy złotych. No to myślałem sobie, kurczę, no bomba. Jak wpłaciłem tą kasę, opowiadałem wam, to następny mecz nie wszedł, kolejny nie wszedł, jeszcze kolejny nie wszedł. A później pan mi powiedział, no że sorry, no to to już tak jest. Ale u niego na stronie wchodziły dalej te mecze. No właśnie. Dalej były magiczne stawkowania. Ktoś tam wymyślał sobie, słuchaj, tu musisz zagrać za dziesięć dwadzieścia sześć, później gra za jedenaście siedemdziesiąt dwa, wiesz, to tam jakiś matematyk wymyślił też, to jest generalnie jest the best, the best of. Tylko musi się trzymać tego. A to znowu było coś, co większość ludzi męczyło, a ta gra jest, tak jak przynajmniej dla mnie, to ma być radocha, to ma być fun, no, ma być zabawa i przy okazji wygrywanie pieniędzy. A nie dłubanina od rana do wieczora, miliony kuponów i ktoś ci mówi, że słuchaj, ale po roku czasu jak będziesz miał tam yield na poziomie dziesięć procent, to jesteś mistrzem. Ty no jesteś normalnie mistrzem. dwadzieścia procent? Chłopaku. To już są po prostu giganci. Każdy, kto wie, kto to przerabiał, to wie, że to jest totalna fikcja. Totalna fikcja, która może się sprawdzić na takim sobie graniu na jakiejś stronie, żeby sobie tak po prostu o, powrzucam sobie typy, a może wejdą, może nie wejdą, a tam wrzucę ci Bloominga po trzynaście, może wejdzie. Jak nie wejdzie, no to co tam, nie ma problemu, i tak za chwilę podam dziesięć tysięcy następnych typów. Może coś wejdzie, może nie wejdzie.
Następna rzecz to były takie magiczne tematy pod tytułem Azja Info. A tam słuchajcie, gdzieś tam są bukmacherzy x y z kropka com albo jakieś tam inne i tam można naprawdę zdobyć informacje takie po prostu z takiego, wiecie, no z takiego, że tak powiem, no chciałem użyć tego słowa, ale nie mogę, bo znowu powiedzą, że ich reklamuję, ale z takich, wiecie, no, no po prostu można takie informacje zdobyć naprawdę gdzieś tam, kurczę, takie bardzo tajne, tam, że po prostu tajne przez poufne, że tam jakaś y, w siódmej lidze koreańskiej ktoś tam sprzedał mecz i tam i ludzie się tym też jarali. I też ludzie, Jezu, dawajcie te typy, je, będziemy grali. Hurra. W międzyczasie byli też mistrzowie od progresji. A tam wyczaili sobie, że w jakiejś tam e, lidze jest dużo remisów, tam we włoskiej dru- bardzo popularna była włoska druga, a tam Monza dużo, y, może, du, dużo Monza remisuje. Zagrali dziesięć meczy, mają osiem remisów. Także gramy na Monzę na remisy. Następne dziesięć kolejek Monza nie zremisowała, ale ktoś, kto był autorem tego mistrzostwa, mówił: nie, nie przejmuj się, oni na pewno będą mieli remis. Na pewno. Graj dalej. A ktoś pisał, ale już nie mam budżetu. Nieważne, weź kredyt. Weź pożyczkę. No na pewno będą mieli remis, człowieku. Po kolejnych dwóch, trzech, czterech czy pięciu nietrafionych remisach temat umierał. Zostawały takie pustaki, takie pustostany właśnie po tych... Wejdźcie sobie na różne fora z tamtych czasów i zobaczycie, te fora do dzisiaj są. Większość nich jest. Match kropka p l chyba jest dalej. Jakieś fora, różne fora tam były, naprawdę. Nie wiem, czy to typosfera dalej jest. Później były jakieś takie tematy trzy za trzy, tam drużyny się wymieniają punktami, zobaczcie tutaj coś. No wszystko zawsze wygląda zarąbiście na kartce papieru. No to zawsze to jest rewelacja. Jezu, jak to wszystko super działa. No ale nie działało. I w ogóle te wszystkie właśnie patenty, które tu mam napisane, to są takie z brzegu. Ich oczywiście było dużo więcej. I to wszystko było super, wszystko na kartce papieru, na ekranie monitora, to wyglądało po prostu fenomenalnie. No jak może nie wypaść remis? No przecież grasz na tą drużynę, ona w końcu musi zremisować. No ale nie musi, się okazywało. I ludzie topili kasę. I na tych progresjach, na tych cudach wiankach, na tych value betach męczyli się, robili setki tych kuponów. Przegrywali tak ten mój kumpel. I mówi, chłopie, przez chore. A ja mówię, nie, ty jesteś głupi, ty tego nie rozumiesz. Musisz to grać. Zaciskaj zęby, kasa się kończy, trudno, graj. Przecież powiedzieli ci mądrzy ludzie, w dystansie zarobisz.
A on mi mówi, no ale ja chcę grać tylko do wakacji, bo chciałem na wakacje zarobić. Ja mówię, nie, masz grać, człowieku. W dystansie zarobisz. On mówi, to ile mam grać lat? Ja mówię, nie wiem, pięć, siedem, dziesięć, ile? No i nie wiem, no w dystansie masz, no nie jest powiedziane. No na pewno zarobisz, bo matematycznie masz przewagę nad nimi. I właśnie jakby się teraz takie, wiecie, jeszcze raz to wszystko od początku z powrotem yy, odbywało i ja to pomału zaczynam dostrzegać i znowu właśnie pojawiają się grupy ludzi, którzy są zafascynowani progresją. Nawet ktoś mi stronę jakąś ostatnio podesłał i mówi, panie Robercie, jest niezły kąsek. Progresja. Co prawda trzeba tam wykupić abonament, ale chłopaki pokazują, na których drużynach są remisy i to warto grać. Ja tak siedzę i myślę sobie, Boże, déjà vu. No déjà vu. Później jakiś mistrz, którego mógłbym być ojcem, jakbym się mocno postarał, opowiada jakieś historie znowu o valuebetach. No po prostu rewelacja, kurczę, no i tak sobie myślę, no, no tak jakbyśmy po prostu powrót do przyszłości, no. I znowu jakiś czas musi minąć, żeby ci wszyscy ludzie skumali, że opowiadają pierdoły. Oni myślą, że ja opowiadam pierdoły, ale ja już to przerobiłem, to już jest dawno za mną. Ja już wiem, że to nie działa. Działają wędki, z których się niektórzy śmieją. Ja to nazwałem wędki, możecie to nazywać jak chcecie, ale to działa. I Maciek z naszej grupy zarobił sobie na wakacje w Grecji. Teraz znowu zarobił sobie na jakiś wyjazd, się chwali. Chłopak, o którym mówiłem, zarobił dwadzieścia trzy koła w jeden weekend. I on skończył grę. On nie chce już grać. On jest koniec, on nie chce już dystansu żadnych. On sobie zarobił, jedzie sobie jeszcze teraz na wakacje, bo jeszcze mówi dwa tygodnie wakacji zostało. To jeszcze sobie teraz poleci na wakacje, wróci sobie we wrześniu, znowu sobie zagra przez tydzień. Kumacie, o co chodzi? On nie chce słyszeć o żadnych dystansach. On chce wygrywać kasę, on chce mieć z tego przyjemność, on chce się tym bawić. A nie tak jak mój kumpel, siedzieć od rana do wieczora, kleić te kuponiki, tysiące kuponików i myśleć sobie, no trudno, trudno, znowu nie weszło, ale trudno, no nie mogę się poddać. Skoro tamci tak mówią, to tak jest. A jeśli mi się wydaje, że jest inaczej, to po prostu jestem głupi. Przecież tak mi piszecie w mailach, że takie, takie macie wrażenie, że ktoś z was robi głupków.
Wasza opinia. Tak jak mówię, nie ma na nas mocnych. Naprawdę. Przejrzałem wszystkie te grupy, wszystkie te strony. Yy, jeszcze tak niedawno wykupowałem na jakiejś stronie, yy, nie pamiętam jak oni się nazywają. Jakaś strona jest bardzo długo w sieci. Bardzo, bardzo długo. Oni grają na late gole. No, bardzo fajna zabawa. Tylko znowu trzeba tam siedzieć cały dzień. A ja nie chcę siedzieć cały dzień, żeby wygrać na przykład sto czy dwieście złotych, bo dla mnie to jest w ogóle strata czasu. No ale trzeba siedzieć, bo oni mogą typ podać w każdej chwili. I raz podają typ o dziewiątej, później o dwunastej czterdzieści, a następnie o dwudziestej drugiej czterdzieści dziewięć, kiedy ja już na przykład siedzę sobie w łóżeczku z whiskaczem w ręku, oglądam sobie coś, a oni przysyłają typ i szybko trzeba zagrać, szybko, szybko. No to szukam nerwowo tego telefonu, próbuję zagrać, patrzę, buf, gol, nie ma. No niestety, ale u nich jest na zielono. Weszło. <laughs> Ja mówię, Boże, szok. No mistrzostwem świata już były te typy, powiem wam na koniec, z tych niemieckich stron, jakiś tam opowiadałem wam, mega drogi dostęp. No po prostu mega drogi dostęp. I chłopaki podawali typy z różnych takich dziwnych państw, gdzie tam w ogóle ta strefa czasowa jest kompletnie inna niż u nas. I często gęsto były takie typy. Trzecia czterdzieści pięć w nocy. Pach, mecz się zaczyna za pięć minut. Bach, mam typa. Budzę się <laughs> nerwowo, wchodzę na tego. Mówię, Boże, zapomniałem tego hasła. Wow, w końcu mi się udało. Zagrałem, kurczę, czekam na ten mecz. Bach, porażka. Wow, super. Za chwilę typ szósta dziesięć rano. Później typ, dwa typy w nie, no po prostu masakracja. Masakracja. Ale z boku wygląda to no fenomenalnie. No chłopaki robią takie zyski, no takie właśnie na poziomie tam yield dziesięć procent rocznie i tam wszyscy im biją brawo, no mistrzowie świata. dziesięć procent yield rocznie. I teraz ktoś powie, ty, a ty jaki masz? A ja zarabiam pieniądze, ja nie jestem statystykiem. A czy zarabiam? Tak, zarabiam, bo sobie notuję swoją grę. Cały czas zarabiam. Miesiąc w miesiąc zarabiam kasę. Dałem kiedyś na pewnej grupie jeden ze schematów. Pierwszy weekend idę do S T S-a, wygrałem kasę. Drugi weekend idę do S T S-a, wygrałem kasę. Trzeci weekend znowu idę do tej samej pani do S T S-a, wygrałem kasę, odbieram znowu wygraną. A chłopaki na tej grupie, słuchajcie, napisali tak.
No, że niby to jest dobre, niby to jest dobre. No ale to, to właśnie nie ma value i to jest, no słabo to wygląda. No matematycznie to słabo wygląda w dystansie. Ja próbowałem ich przekonać, ale chłopaki, no przecież co, co weekend po pieniądze chodzimy. Oni mówią, nie, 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 na, na kartce papieru matematycznie to wygląda słabo, bo jeśli ja tak będę grał na przykład sześć albo dziewięć lat, to ja na pewno nie będę zarobiony. Ja sobie myślę, Boże, co oni gadają w ogóle? Czy oni są jakimiś kosmitami? Skąd oni w ogóle są? No ale oni w to święcie wierzą, więc wycofałem się. Bardzo żałowałem, że w ogóle napisałem o tym i, i stwierdziłem, że nie, jednak faktycznie ludzie są jacyś tacy dziwni. Ludzie muszą sami się przekonać na własnej skórze i dopiero wtedy będą wiedzieli, czy to działa, czy to nie działa. Czy pasuje im wejście do akademii, otrzymanie gigantycznej ilości materiałów, a będzie ich jeszcze więcej od września i po prostu sobie pyk, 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 wygrana, wygrana, przegrana, wygrana, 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 przegrana. Bo pamiętajcie, przegrane tu zawsze będą. Bo kto by się na przykład spodziewał, że Barcelona w pierwszym meczu z Rayo Vallecano zrobi zero zero. Tak, jeden tam bodajże Piotr, brawo dla ciebie Piotr, napisałeś mi pod tym naszym testem z kuponami, że Rayo to jest drużyna mocno defensywna. No i faktycznie potwierdziły się twoje słowa. Tylko że ja nie gram w rosyjską ruletkę. To ten kupon był, widziałeś, za dziesięć złotych. To był test. Nieważne. Poszło, było. Myślałem tak jak większość. To są takie, wiecie, kupony. Pierwsza myśl. Pach, Barcelona. No były duże nadzieje, duże ambicje i tak dalej. Być może już w kolejnym meczu Sociedad dadzą odrobić te dziesięć złotych straty. No, także to tyle. D J Sosna, valuebety, spadki, ustawione mecze, fixy, sriksy, magiczne stawkowania, Chorwacja, trzy za trzy, azjatyckie info, progresje, wymiana punktami. Jezu, ile tego wszystkiego było. I znowu to wraca od początku. I znowu ludzie święcie wierzą w te progresje, w te badziewia różne i nieprawdopodobne. Miłego dnia wam życzę, a ja lecę nad jezioro. Heja!